Okej, dzięki Bahadurowi, ponieważ on większość <clears throat> tych ulepszeń montował oraz stworzył, Visas ma to. Bardziej on wygląda na biały miecz świetlny niż na srebrny, ale nie czepiam się szczegółów. Także dodałem jakieś mniejsze soczewki, czy tam emitery, które... U Visas bodaj coś dodałem do krytyków, bo mi się śni znowu. <clears throat> Może nie, nie wiem. Moja postać na pewno dostała soczewkę, która właśnie ma szansę na oszołomienie, chociaż pewnie i tak nie będę z tego korzystać, ale niech już tam będzie. Aton oczywiście dostał te ulepszenia na swoje blastery. Teraz mają znacznie bardziej przyzwoite obrażenia. Jakiś tam, nie wiem, rozszczepiacz promienia, czy inne tam nazwy modyfikacji, które mnie na razie nie obchodzą. Nic natomiast nie montowałem w pancerzach, ponieważ naprawdę gra chce za to potężne ilości komponentów.
I hear you.
Za każdym razem, kiedy widzę jakiś już, no powiedziałbym, sensowne ulepszenie, to wtedy widzę, że gra także chce sensowną ilość komponentów, na przykład, nie wiem, 400.
Bogra kontichaum Tingorta Ithakun Aithapatisatong Diakonbato Kaun Chona Choba
No i tak, tutaj okazuje się, że Hanharr jest podwójnym agentem i tak naprawdę chce wyeliminować Goto na życzenie Vogi, ponieważ to jest Voga. To jest Hutt, który rządzi w dokach.
Tapichayubong Chupayubong Labograt Nihunkagratuk Jimut Male Yomawa Mani Boba Lorda Wishwangash Nihunkagratuk Chopitiman Ponja
No tak dobry ochrzan. O, twojego głosu boli mnie głowa. Zabij go, zabij go! Serio? To cię przestraszyło?
Chopitiman Ponjam Sashange Bedwamlira Chupawanga Una Konticha Chona Konasa.
Dwa pieski katów, które są mięsem armatnim na Dantooine? Ha. To było <laughs> dziwne. W każdym razie jesteśmy w dokach. Dokami rządzi Voga, czyli kolejny przedstawiciel wesołej rasy Hutt. I Voga ma dosyć duże spięcia z Goto, który cały czas porywa mu frachtowce. Właściwie jednym z zadań, które nam zostają zlecone, to właśnie Pewnego rodzaju ochrona tych frachtowców. Znaczy nie jest to ochrona dosłowna, a pewne przeprogramowanie kursów tych frachtowców, żeby Goto nie mógł tak łatwo porywać, coś tam właśnie. Skład. Magazyn znaczy. Do magazynu pójdziemy znacznie, znacznie później. Na razie musimy przegadać tego strażnika. Lepiej nie wpuść. Okej, dziękuję. Co ciekawe, zawsze trzeba być chamskim, żeby nas wpuścił. Nigdy nie można mu przemówić do rozumu.
Malampasta rawando krimogawan. Gurmaka trasa bashamba.
<laughs> Proszę bardzo. Idzie do ciebie postać bez twarzy. Zaraz. No, już. Okej. Dobra, weźmy to zadanie z frachtowcami. Ej, Woga. Mówię do ciebie. Woga? Woga. Aha, jakiś bóg. Zobaczmy. A, proszę bardzo.
Bot malia lechona chichiska un Bograkin un chupagra bograkin Tapichayu bong Chi yula
Tak, teraz tam gada o tych porywanych frachtowcach. Co ciekawe, także Woga jest jedyną osobą czy <laughs> istotą, która potrafi zapewnić paliwo dla stacji Talos. I właśnie musimy z nim w tej sprawie mówić.
Konakin mulirap.
Oczywiście chcemy za to kasy.
Achtitoki akchuba chiskawa bograkin un chuba bograkin.
Nie, to wszystko. Tutaj także widzimy dosyć ciekawe drzwi. Otóż jeśli się do nich zbliżymy... Straszne psy kat na nas warczą i niestety nasza postać najwidoczniej tak się ich boi, że musi odstąpić. Otóż do tych drzwi można pójść tylko i jedynie w stosownej kolejności. Musimy iść do tej części mieszkalnej znajdującej się tutaj i podsłuchać za pomocą skradania podsłuchać rozmowę pewnych zbirów. Na początek może weźmiemy zadanie od Fasy, znaczy pośredniczącego w zadaniu od Wogi.
Uba poskatwana, chichuba muska tichada, nikili kone ope do punta krita, kapunra ge wanabot, kavadumpa takom kawana bodai, kavadumpa mumsuru kupla,
W taki sposób to działa.
Ontachi. Takome.
A, czyli nie trzeba nic robić, dobra. Zawsze myślałem, że trzeba z nim pogadać, żeby dał nam jakiś kod czy coś w tym guście, ale... Dobra. Sprawa z O Jezu, jakie ja dzisiaj przejęzyczenia mam. Sprawa z porwaniami frachtowców przedstawia się następująco. Otóż, by temu przeciwdziałać, musimy zasilać te oto pylony, które są pylonami dokującymi i działają chyba jak wielkie latarnie kosmiczne. Nie wiem. W każdym razie, jak dowiadujemy się chyba od Fasy, jak już mówiłem wcześniej, Fasa zresztą nam coś wspominał, że te pylony są uszkodzone, czy źródło zasilania jest uszkodzone i możemy zasilać tylko i wyłącznie jeden pylon jednocześnie. Jedyny pylon, który chcemy zasilić, to pylon numer 2. I naszym głównym celem będzie poznanie odpowiedniej kolejności priorytetu, jakim kierują się frachtowce. I tą kolejność poznajemy, zasilając kolejno, czy może nie kolejno, no, można jak kto woli, jednak zasilając wszystkie pylony i poznając z tych oto konsol fragmenty sygnatur. I te sygnatury układają się w jakąś kolejność, chyba nie wiem, trzeba kierować się alfabetem. Możemy na przykład tutaj sprawdzić sobie sygnaturę dla tych. Mamy trzy frachtowce, które trzeba ustawić. Bierzemy na przykład taką sygnaturę i widzimy, tutaj mamy i dwie zamazane cyfry, czy litery, 9, 6, 7, znowu zamazane jedynka i po prostu wystarczy to uzupełnić kolejno z pozostałych pylonów. Kiedy już to zrobimy, przystępujemy do rozmieszczenia tych wszystkich frachtowców. O, aha, jeszcze trzeba z Fasą pogadać, jednak trzeba z nim pogadać. Wiedziałem, że trzeba coś z nim zrobić. Fasa, dziadu.
Uba poska. Gavadumpa mu.
O, to było dziwne. Dopiero teraz? Czyli muszę mieć kody do tych konsol. Okej, teraz możemy przystąpić do działania. Nie, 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 w tył. Tutaj pierwszym statkiem będzie Srebrny Zefir, jaka ładna nazwa. Drugim statkiem będzie Alakondor i trzecim będzie Profity Torny. Dziwna nazwa. Jej. Oczywiście to można wszystko przeklikać i <clears throat> metodą prób i błędów tak samo wszystko wypełnić. Jednak czyste oraz może trochę, no, trochę główkowania nikomu nie zaszkodzi, jeśli będziecie poznawać sygnatury z tych oto pylonów. Kto wie.
Tawancha morichiwa mufala.
Unta chiwita inka Kawana bot. Kawana bota yun kavadumpa munsuru kupla liyawa.
Okej, za to zadanie dostajemy rękawiczki i to jest chyba znowu dosyć losowe, co dostajemy. Kuba za... No, nie powiedziałbym, że są złe. Są nawet całkiem dobre. A to on... A tu ma jakieś lipne, co? Trochę lipne. No, o wiele lepsze. <laughs> Dajcie spokój. O ile pamiętam, raz dostałem od niego... Co ja dostałem?
My life is yours.
Chyba jakiś pancerz?
Just say the word.
Albo pasek, techniczny pasek, który jest świetny. On dodaje chyba plus 6 do wszystkich tych technicznych umiejętności.
Uba boska. Unta chiwi kawana kawana kavadumpa mun.
No w każdym razie wiemy już, jak wymiana się do nas odnosi na obecną chwilę. Na razie nie są zbyt zadowoleni z naszych działań czy obecności. I idziemy do części mieszkalnej, która znajduje się tutaj i która jest po prostu rzędem małych klitek zowiących się dumnie mieszkankami. Tak, tak. Strasznie długo gada.
My life is yours.
Już? Okej.
Let me become unseen.
Okej, teraz trzeba się podkraść i chyba wtedy włączy się rozmowa. Tak jest. Ci zbirowie planują włamanie się do tej tajemnej komnaty Voggi. Właściwie mówią nam o samym sposobie dostania się tam. Okej. Teraz może się ujawnię tak na chama i powiem tak bastard, albo coś w guście. Hello. No w sumie to zrobiłem, ale okej. Wszystko jedno. Okej, już mamy sposób. Otóż musimy dostać się do promenady, której wejście znajduje się tuż przy lądowisku.
Oraz poprosić barmana o sprzedaż jakiegoś środka, który może uśpić psy kat. Natomiast także trzeba zatańczyć dla Vogi, co możemy zrobić, jeśli mamy żeńską postać główną lub <clears throat> mamy żeńską postać w drużynie, czyli może to być chyba... To chyba trochę trudniej jest. Ej, musimy być bodaj mężczyzną i może to być służka. I nie jestem pewien, czy Visas, o ile pamiętam, to chyba Visas odpowiada po prostu nie. Zaś Kreia, jak sam ten aranżator, czy nie wiem, ten agent, który organizuje tancerki dla Vogi, mówi, że Kreia jest trochę za stara. <laughs> To jest dosyć zabawny dialog. A tutaj spotykamy załogę, nie wiem, jak ona się nazywa, załogę Księżycowych Cieni, która szuka swojego kapitana. Ten kapitan znajduje się w najciekawszym barze w całym Kotorze.
Leshunko Jova Ninja Chimba Taxi Tretuchu. Leshunko Leshunko Jova Ninja Winon Sakrate Rotota.
Tak, ten cały bar, który się nazywa Jack Jack Ter, coś takiego, jest barem tylko i wyłącznie dla obcych ras i takich ras, które tolerują dosyć <clears throat> trujące środowisko. Jack Jack Ter, okej, mała
Autono.
pomyłka. I w tym celu musimy zawsze mieć przy sobie, jeśli tam idziemy, musimy mieć przy sobie na przykład jakieś implanty uodporniające nas na truciznę, czy maski gazowe, chociaż z drugiej strony ta trucizna, która tam się znajduje, nie jest wcale jakaś szczególnie mocna i jeśli ją otrzymacie, to naprawdę...
Just say the word. Let me take care of this.
Ja chyba chodziłem tam dosyć długo, może z 15 minut i ta trucizna nie zdążyła mi odebrać nawet 1/3 zdrowia.
Pure Pazaak.
Co dosyć kiepsko nie świadczy. Średnie rękawiczki, może Visas będzie zadowolona z ich posiadania? Na pewno. No, tak myślę. Także, co ciekawe, jeśli nie chcecie robić tych zadań, możecie po prostu zabijać większość ludzi znajdujących się tutaj. Tych Mandalorian na razie zostawiamy, nie można ich sprowokować do niczego. Po prostu będą nam mówić, że próbują tutaj jakoś wiązać koniec z końcem. Ten bit natomiast jest zleceniodawcą kolejnego zadania, które nie wiem czemu zostało poddane pod wątpliwość dopracowania Kotora. Mówiono, że to zadanie jest przykładem niedopracowania tej części Kotora.
Tantatodos tumukarata. Meiranganaroto. Dosimana rachata.
I ten kosmita bardzo lubi napoje pite przez słomkę. Jestem tego pewien.
Dosokachi.
Tak, to jest dosyć proste zadanie. Musimy po prostu odzyskać jakiś komponent.
Tenancha.